Cześć, witajcie, ja jestem neksu i witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie chcę wam powiedzieć, że otworzyłem nowy kanał. Link macie w opisie, jest to kanał taki for fun, który będę prowadził wraz z moimi znajomymi. A teraz co? Nie przedłużajmy i zapraszam was do kolejnego paranormalnego odcinka. Jeśli nienawidzisz lalek, to nagranie z pewnością cię przerazi. Zwróćcie dokładnie uwagę na zabawkę, którą bawi się dziewczynka.
How was this video to you? Good? Okay, thank okay. Yeah, thank you so much, Kellyanna. You are a good sport. So, Kellyanna, what?
Jak zapewne zauważyliście, głowa lalki w pewnym momencie sama się porusza. Dziewczynka z przerażeniem na nią patrzy, odrzuca ją i postanawia uciec. Niektórzy w komentarzach zasugerowali, że być może ta lalka ma wbudowany jakiś mechanizm na baterię, co spowodowało, że jej głowa się porusza. Jednakże sądząc po reakcji dziewczynki, sądzę, że z tą lalką być może jest coś nie tak. A wy jak myślicie? Oczywiście swoją opinią podzielcie się w komentarzach pod filmem. Jordan i Johnny są ekspertami od zjawisk paranormalnych, którzy prowadzą wspólny kanał na YouTubie pod nazwą Paranormies. Pewnego dnia ich widz wysłał im maila, w którym to opisywał swoją noc w hotelu. Między innymi słyszał on dziwne dźwięki, ale to, co najbardziej go przeraziło, nista postać stojąca w rogu pokoju. YouTuberzy po otrzymaniu tego maila postanowili sprawdzić to na własnej skórze i w jednym z odcinków udali się do hotelu, który podesłał im widz. Gdy odpoczywali oni w pokoju, również udało im się zarejestrować coś przerażającego. Ustawili oni w łazience lalkę, która jest aktywowana ruchem. Oto co nagrali.
Jordan, come look.
What?
The doll won't go off. We just changed batteries. Look at this.
Wow.
Okay, hang on. Stay there. Flip it around. I wanna just keep this in one shot to see.
Well, there she goes.
What? When I turned the light on, it turned on, so it's probably light activated.
Yeah.
But then now it's, look at it now. Now it's going off. Why didn't it do it before when the lights are in?
Yeah.
And it was on the whole time.
Yeah, I don't know.
Jak widzicie, lalka przestała działać prawidłowo, co jest dość częstym zjawiskiem, gdy w pobliżu występuje jakaś aktywność paranormalna. Jednakże to nie wszystko, co udało im się zarejestrować.
Heavy.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale gdy Jordan idzie do łazienki, mija on lustro znajdujące się w pokoju, jednakże nie widać w nim jego odbicia. Dla przykładu, łapcie troszeczkę wcześniejszą scenę, gdy mężczyźni również przechodzą obok tego samego lustra. Szczerze, nie mam żadnego logicznego wyjaśnienia, jak mogło dojść do tych dziwnych rzeczy. Mimo iż na nagraniu nie ma żadnych potworów, to jest one na swój sposób przerażające. Sprzęt, który nigdy wcześniej nie szwankował, nagle przestaje prawidłowo funkcjonować. No i oczywiście te dziwne lustro, w którym pierw widać odbicie, a następnie go nie widać. Jeżeli macie jakieś logiczne wyjaśnienie na temat tego lustra, podzielcie się w nim komentarzu pod filmem. Kolejny film został udostępniony przez Emily Agabajani, która dodała do niego krótki tekst. To nagranie pochodzi od matki, która nagrywała swojego syna. Nie miała pojęcia, co udało zarejestrować jej się w tle. Jednakże gdy to zauważyła, postanowiła wynieść się z domu i zamieszkać u swojej matki. Oto, co udało jej się nagrać.
Iya, ini nih. Bau. Burung.
Jak widzicie, w tle za jej synem przebiega jakaś dziwna postać. Początkowo myślałem, że być może to jest jakiś kot lub pies. Jednakże jeżeli zatrzymamy nagranie, to coś nie przypomina jakiegokolwiek zwierzęcia. Więc jak myślicie, co to może być? Przypadkowo zarejestrowany duch na kamerze, czy może jednak coś innego? W tych czasach większość biurowców czy też sklepów posiada kamery bezpieczeństwa. Jedna z takich kamer podczas remontu w biurze zarejestrowała coś niepokojącego.
Niestety, ale nie znalazłem zbyt wielu informacji na temat tego nagrania. Prócz tego, że to zostało zarejestrowane podczas remontu w biurze. Na nagraniu możemy zobaczyć długi biały pas, który się przesuwa. Widzowie w komentarzach zasugerowali, że jest to być może strumień dymu. Jednakże nikt nie potrafi wyjaśnić, w jaki sposób mógł dym w tak idealnej linii unosić się po biurze. Przyznajcie, że jest to dość dziwne nagranie, ale jak zawsze, co myślicie, był to dym, czy może coś innego? Jest godzina dwudziesta trzecia, gdy Raul Arello jest ochroniarzem podczas nocnej zmiany na stadionie piłkarskim. Wtedy mężczyzna zaczyna słyszeć dziwne dźwięki, wyciąga kamerę i rejestruje coś naprawdę niepokojącego.
Bueno, este, ya son como las once de la noche y la, la tercera vez que estoy escuchando este ruido de mierda. <clears throat> Es, no sé qué está pasando, pero lo quiero grabar ahora para que después me crea la gente, porque esto nunca me pasó y, y nada, lo quería grabar. Qué sé yo, estoy podrido, la concha de la lora. Digo, mi linterna. No sé para qué te parió. La puta que te parió. Concha de la lora. La concha de la lora. Pero cómo mierda puede ser que no haya nada. Ay. Ya es la tercera vez. Tercera vez. Tercera vez que entro y no hay nada. Dios. Me quiero ir. Me quiero ir.
Z tego, co się dowiedziałem, pan Raul po tym incydencie postanowił zwolnić się z pracy. Sądzę, że większość z nas zrobiłaby to samo. Ale pozostaje pytanie, kto lub co zadzierało z mężczyzną? Drzwi można by było wyjaśnić w bardzo łatwy sposób, zganiając to wszystko na przeciąg. Ale jak wytłumaczymy to, że nic innego w pomieszczeniu się nie poruszało? Poza tym ta dziwna, cienista postać, która przebiega tuż przed kadrem. Jak myślicie, czy było to zjawisko paranormalne, czy to wszystko to może tylko dziwny zbieg okoliczności?
Użytkownik Reddita, Mourinho osiemset siedemnaście, dodał on zdjęcie wraz z opisem. Kobieta, która pracuje z mamą mojego przyjaciela, zrobiła zdjęcie swojej córki, gdy ta przymierzała buty. Były one tylko jedynymi osobami w domu. Jak widzicie, w kuchni przy oknie stoi jakaś dziwna postać. Dużo osób twierdzi, że być może jest to kot, jednakże ja tam żadnego zwierzęcia nie widzę. Dodatkowo fakt, że w domu znajdowała się tylko córka wraz z matką, jest jeszcze bardziej przerażający. Ochroniarz nagrywa mauzoleum po godzinie osiemnastej. Początkowo jest to zwykłe nagranie, ponieważ mężczyzna opowiada o tym miejscu. Jednakże w pewnym momencie rejestruje on coś przerażającego.
Y bueno, pues es un panteón relativamente nuevo, tiene alrededor de treinta años funcionando. Sí se ve algo tenebroso, pero pues supongo que así son todos los pan... ¿Qué, qué onda? ¿Qué es eso? Es un niño. Niño. Niño, ¿quién eres? Niño. ¿Qué diablos hace aquí un niño? ¿Quién eres, niño? ¿Qué pedo? Niño. Manches. No mames. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Ay, güey. Mames, ya no hay nadie. ¿Qué diablos fue eso? No mames, yo lo vi. Nadie me lo contó, yo lo vi. ¿Qué onda? No mames. ¿Quién? ¿Quién está? ¿Quién es? ¿Quién es?
Ochroniarz twierdzi, że widział on jakąś niską sylwetkę manifestującą się na jego oczach. Ten ze strachu postanowił po prostu uciekać. Jednakże najbardziej przerażającą rzeczą jest to, że gdy mężczyzna odwrócił się z powrotem, tego czegoś już tam nie było. Do dnia dzisiejszego nie potrafi on wyjaśnić, co to było. I jak powiedział, to spotkanie nadal prześladuje go w nocnych koszmarach. A wy co o tym myślicie? Prawdziwe nagranie? Czy może tylko zwykły fake? Także to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że taka forma troszeczkę z kamerą wam się podoba. No i oczywiście co, wpadajcie na nowy kanał, link macie w opisie, w tym tygodniu już startujemy. Tak jak mówiłem, jest to kanał totalnie for fun, robimy tam ze znajomymi różne rzeczy po prostu dla zabawy, bo mamy dość nudne życia. <laughs> Także wpadajcie do pierwszego linku w opisie na kanał Kleksu, subskrybujcie, zostawcie tam dzwoneczek wraz z subskrypcją, jak już przed chwilą powiedziałem. No i oczekujcie na tym kanale pierwszego filmu, a ja się tymczasem już z wami żegnam, także na razie i cześć.